Kolejne spotkanie, standardowo to co było. Kolejne dwa elementy. Jednym z tych elementów będzie przekazywanie nunchaka z jednej ręki do drugiej na wysokości bioder, przejmując kontrolę nad nim za plecami, a drugie będzie to nauka obrotów na nadgarstku. Brzmi strasznie, ale zobaczymy. Dobra, więc <clears throat> to co było. Więc tak. <clears throat> Pierwszy rodzaj przekazywania, jaki znamy, wygląda w ten sposób. I to doskonale potrafimy. Drugi będzie z wykorzystaniem tego właśnie elementu. Obijając sobie biodra, trzymając nunchaku w ręce lewej, tak jak teraz, po uderzeniu w biodro prawe przechwytujemy je prawą ręką za plecami. Jest raz, dwa, trzy, łapię, przekładam. Raz, dwa, trzy, przekładam. Raz, dwa, trzy, przekładam. Raz, dwa, trzy, przekładam. Raz, dwa, trzy, przekładam. Element jest prosty, trzeba poćwiczyć. Drugi element będzie nam potrzebny w przyszłości do dynamicznego okręcania sobie nunchaka wokół dłoni, zarówno w prawą, jak i w lewą stronę. Ale początek wygląda w sposób taki, że trzymając nunchako pięścią skierowaną kciukiem do góry, próbujemy sobie złapać równowagę w sposób taki, aby nunchako poruszało się w linii prostej, do przodu, do tyłu. I w momencie, kiedy dolna część broni będzie unosiła się do góry, wykonujemy dynamiczny ruch w celu takim, aby ono się okręciło i spadło z drugiej strony. Czyli trzymając na początku w pozycji takiej, kciukiem do góry, po wykonaniu obrotu łapiemy za drugą część i pięść powinna być skierowana kciukiem do podłogi. Wygląda to w sposób taki. Jest w dół i analogicznie, ruszając do przodu i do tyłu, w momencie kiedy dolna część broni będzie dźwigała się ku górze, wykonujemy to samo, tylko tak jakby w odbiciu lustrzanym. Czyli zarzucamy troszkę bardziej dynamicznie i przechwytujemy drugą część broni. Pokażę jeszcze raz. Na początku będzie to nunchaku wypadać, więc warto sobie podścielić jakąś karimatę, cokolwiek, szkoda paneli, kafelek bądź parkietu. I w momencie, kiedy to trzeba po prostu wyczuć. Powolutku idzie do góry, hop, idzie do góry, hop. Powodzenia.